Hania i wesołe zwierzaki. Pewnego pięknego, słonecznego poranka Hania obudziła się z uśmiechem na twarzy. Słońce wpadało przez okno do jej pokoju, a ptaki za oknem śpiewały swoje radosne piosenki. Dziewczynka wstała z łóżka, zjadła szybkie śniadanie i postanowiła wybrać się na spacer do lasu, który znajdował się niedaleko jej domu. Hania uwielbiała las. Dla niej był jak magiczne miejsce pełne tajemnic i przygód. Drzewa sięgały nieba, a ich zielone liście delikatnie szumiały na wietrze. Pod stopami skrzypiały suche gałązki i miękka trawa. Dziewczynka często tu przychodziła, aby oddychać świeżym powietrzem i słuchać śpiewu ptaków. Tego dnia Hania zabrała ze sobą mały plecak, w którym schowała kanapki, jabłko i butelkę wody. Wiedziała, że las jest duży i czasem może być tam trochę chłodno, więc ubrała wygodne buty i lekką kurtkę. Kiedy weszła między drzewa, zauważyła coś niezwykłego. Wśród gęstych krzaków i kolorowych kwiatów coś się poruszało. Podbiegła bliżej i zobaczyła małego rudego lisa, który próbował naprawić swój domek z gałęzi. Obok niego stał zajączek, który wyglądał na zmartwionego i niepewnego. Cześć, przywitała się Hania z uśmiechem. Jestem Hania. Czy mogę wam jakoś pomóc? Lis spojrzał na nią swoimi błyszczącymi oczami i odpowiedział. Cześć, Haniu. Mam problem z moim domkiem, bo ostatnia wichura uszkodziła dach. Potrzebuję kogoś, kto pomoże mi go naprawić, bo sam nie dam rady. Zajączek dodał cicho. A ja mam kłopot z jedzeniem. W moim ogrodzie nie zostało już nic do zjedzenia, a nie umiem znaleźć nowych smakowitych roślin. Hania zastanowiła się chwilę, po czym uśmiechnęła się szeroko. Nie martwcie się, pomogę wam. Razem na pewno sobie poradzimy. Lis i zając odetchnęli z ulgą i razem z Hanią wyruszyli w las, by poszukać potrzebnych materiałów do naprawy domku i jedzenia dla zająca. Dziewczynka czuła się podekscytowana, czekała ją prawdziwa przygoda. Po drodze spotkali jeża, który siedział na kamieniu i wyglądał na bardzo smutnego. Hania podeszła do niego i zapytała: co się stało, jeżu? Dlaczego jesteś taki smutny? Jerzyk odpowiedział cicho: zgubiłem się i nie mogę znaleźć drogi do mojego domu. Jestem bardzo przestraszony. Nie martw się, powiedziała Hania zdecydowanie. Pomogę ci wrócić do domu. Razem znajdziemy drogę. Lis i zając zgodzili się dołączyć do poszukiwań. Cała czwórka zaczęła wspólnie szukać ścieżek, które mogłyby zaprowadzić jeża do jego domu.
Hania uczyła się wtedy, jak ważne jest słuchanie innych i pomoc w trudnych chwilach. Po kilku minutach marszu zauważyli niewielką norę ukrytą pod dużym dębem. To był domek jeża. Hurra! Ucieszył się Jerzyk. Dziękuję wam wszystkim. Hania, lis i zając pomogli Jerzykowi wejść do jego ciepłego domu. Potem wspólnie wrócili do domku lisa, by rozpocząć naprawę. Lis pokazał, które gałęzie zostały uszkodzone i razem z Hanią zaczęli szukać nowych, mocnych gałęzi, które mogłyby zastąpić połamane części. Zając przyniósł świeże liście i trawę, którymi można było wyścielić dach. Hania czuła się szczęśliwa, że może pomagać. Razem z przyjaciółmi śmiała się, pracowała i wymyślała różne sposoby na to, jak zrobić domek jeszcze lepszym niż wcześniej. Gdy praca dobiegła końca, wszyscy usiedli na miękkiej trawie i podzielili się jedzeniem. Zając znalazł trochę jagód i marchewek, a Hania wyjęła kanapki ze swojego plecaka. Widzicie, że razem możemy zrobić naprawdę dużo? Powiedziała Hania. Lis pokiwał głową. Tak. Dzięki współpracy i pomocy przyjaciół każdy problem staje się mniejszy. Jerzyk uśmiechnął się szeroko. A ja nauczyłem się, że nigdy nie trzeba się bać prosić o pomoc. Kiedy słońce zaczęło chylić się ku zachodowi, Hania poczuła, że to był bardzo wyjątkowy dzień. Dziękuję wam za wspólną przygodę, powiedziała, i za to, że nauczyliście mnie tak wiele o przyjaźni i współpracy. Przyjaciele pożegnali się serdecznie, a Hania wróciła do domu z nowymi doświadczeniami i uśmiechem na twarzy. Ta historia uczy dzieci, że pomaganie innym jest bardzo ważne i przynosi radość. Współpraca i przyjaźń pozwalają pokonać trudności, a empatia pomaga zrozumieć potrzeby innych. Nawet małe gesty mogą mieć wielkie znaczenie.